Dziadek z babcią, jako co młodzi ludzie, wyjechali do Niemiec za chlebem, tak jak teraz wyjeżdżają. Za chlebem wyjechali i tam dziadek pracował w kopalni. I później, że miał wypadek, to już nie mógł pracować. I oni tam jakiś mieszkali, tam mieli dom, tam moja mama się urodziła, moja ciocia, moi wujkowie się urodzili, ale później jak tam powstała ta, nie mógł pracować i jakaś wojna była Spartakusów czy coś takiego, także oni wrócili z powrotem do Polski. No jak wrócili do Polski, to mieszkali tu gdzieś w Bydgoszczy, nie, nie pamiętam na jakiej ulicy. No i w ten czas pracował w tej cegielni, na, na Sztranca chyba to była. No i w ten czas, jak cały czas później się przeprowadzili, kupili działkę, przeprowadzili się na Białe Błota. Z Białych Błot jak babcia zmarła, no to mam, sprzedali ten dom, my przeprowadzili się z, mo z moimi rodzicami, ja się przeprowadziłam do, na Prądy, oni na Pijary tam poszli też, ale to w takim y, domku mieszkali, gdzie Niemcy mieszkali tam. Oni mieli jeden pokój wynajęty i tam mieszkali, a my na Prądach.